Nigdy do niczego się nie przyznawaj. Złapią cię pijanego w samochodzie, to mów, że nie piłeś. Znajdą ci dolary w kieszeni, mów, że to pożyczone spodnie. A jak cię złapią na kradzieży za rękę, mów, że to nie twoja ręka.
Wzloty i upadki. Wspominaliśmy o tym, jak wielcy aktorzy upadali, jak jeden film potrafił zrujnować ich karierę. Jednak dzisiaj chcę pójść o krok dalej. Chcę wam pokazać, jak pomimo trudności życiowych i zawodowych, niektórzy ludzie powrócili na szczyt, wiedząc, że życie to ciężka waga i najtwardsza walka, w której często się upada, ale trzeba wstawać tak jak Niki Lauda.
Well, you're the uh, teacher, aren't you?
Yes.
What do you teach?
English?
Być może czujecie się zaskoczeni, ale nawet Marlon Brando miał kryzys w swojej karierze i to stosunkowo długi. Marlon był pionierem, jego role zmieniły styl grania niemalże całej epoki. Jak nikt operował gestem i mimiką, stosował tak zwaną metodę Stanisławskiego, w skrócie polegającą na ekspresyjności wynikającą z myśli, która mogłaby być improwizowana, ale najważniejsze, że była maksymalnie autentyczna. Przez to często nie uczył się tekstów, wierzy po prostu, że może to zabić autentyczne emocje. Pewnie też słyszeliście o słynnych karteczkach ponaklejanych poza polem widzenia kamery, na których były napisane fragmenty scenariusza. W każdym razie w latach pięćdziesiątych zdobył aż pięć nominacji do Oscara, był rozchwytywany, uważany za wybitnego aktora. Niestety po złotej dekadzie przyszły lata sześćdziesiąte, które obfitowały w filmy średnio opłacalne, po prostu gnioty, które ledwo wiązały koniec z końcem, a sam Brando spadł z piedestału za nie najlepsze występy. Ewidentny przełom przyszedł w siedemdziesiątym drugim roku wraz z nowym filmem Francisa Forda Coppoli.
You said you come into my house on the day my daughter's to be married, and you ask me to do murder. Money. Buonasera. Buonasera.
Rola, z którą autentycznie łączymy nazwisko tego aktora, absolutnie wybitna kreacja, która przeszła do kanonu filmu, parę lat później udowadniając tylko, że najgorsze zostawił za sobą. Premierę ma również kultowy Czas Apokalipsy, a w nim rola pułkownika Kurtza. Żadna historia o powrocie na szczyt nie mogłaby się obyć bez legendarnego Roberta Downey juniora Wychowany w aktorskiej rodzinie z bardzo luźnym podejściem do używek, od najmłodszych lat pojawiał się w filmach, uczęszczał do szkoły aktorskiej i początkowo jego kariera nawet się kleiła. Niestety już jako nastolatek zaczął odkrywać świat alkoholu i narkotyków, co bardzo szybko przerodziło się w nałogi. Występował w filmach raczej mniej wymagających, nie miał specjalnie pola do popisów aktorskich. W latach osiemdziesiątych trafił nawet do Saturday Night Live, Jednak bardzo szybko się go pozbyto, po czym ogłoszono go jednym z najgorszych aktorów w tym programie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy okazał się dla niego przełomowy. Rola uzależnionego od narkotyków Juliana w filmie Mniej niż Zero stała się przepustką do znacznie poważniejszych postaci. Parę lat później odegrał główną rolę Charlie'ego Chaplina, za którą dostał nawet nominację do Oscara. W tym miejscu rozpoczyna się bardzo szybkie pikowanie związane z jego nałogami. Robert był zatrzymywany za posiadanie narkotyków i to niejednokrotnie. Nieraz też stawał przed sądem, aż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został skazany na trzy lata pozbawienia wolności. Wyszedł po roku ze względu na wpłaconą kaucję. Pobyt w więzieniu wcale nie poprawił jego sytuacji prywatnej. Pogrążony coraz bardziej w narkotykach, wylatując z kolejnych planów zdjęciowych, skorzystał z pomocy i udał się na odwyk. Za sprawą Mela Gibsona udało mu się zdobyć angaż, wystąpić w paru filmach, stając na nogi jednak bez żadnych fajerwerków. Do czasu znakomitej roli w Zodiaku, obok takich gwiazd jak Jake Gyllenhaal czy Mark Ruffalo, no a rok później rzucił śnieżką, która turlając się po stoku urosła do rozmiarów kuli śnieżnej. W sensie ta śnieżna kula to Marvel, a ta śnieżka to Iron Man. W sensie, że wiecie, że on ją rzucił. I tak od dwa tysiące trzeciego roku Robert Downey junior jest trzeźwy. Siedząc na dnie, wrócił na szczyt, a właściwie to go przeskoczył. Obecnie jest w gronie najlepiej zarabiających aktorów. Młoda Winona Ryder była bardzo pewną siebie i upartą dziewczyną, która marzyła o byciu aktorką. Rozsyłała tu i tam swoje zdjęcia i nagrania. Szybko została dostrzeżona i pierwszy raz na ekranie mogliśmy ją zobaczyć w filmie Lucas. Wtedy jej młodzieńcza kariera postępowała całkiem żwawo. Z roku na rok występowała w większej ilości produkcji. Naprawdę bardzo szybko awansowała. Już dwa lata po swoim debiucie, jako siedemnastolatka, wystąpiła w Skoku z Żuka Tima Burtona. Po kolejnych dwóch latach zagrała u boku samego Edwarda Nożycorękiego. Te silne produkcje ugruntowały jej pozycję w Hollywood. Stała się autentyczną gwiazdą, a dodatkowo zebrała dwie nominacje oscarowe. Piękna i uzdolniona Winona Ryder wystąpiła w Małych Kobietkach, Drakuli Francisa Forda Coppoli czy Obcym Przebudzenie. Wszystko fajnie, tylko okazało się, że Winona jest kleptomanką. W dwa tysiące pierwszym roku przyłapano ją na kradzieży luksusowych ubrań w sklepie w Beverly Hills. Dowody w postaci nagrań na kamerach nie pozostawiły żadnych wątpliwości o winie aktorki. Broniła się tym, że to była forma przygotowania się do roli aktorskiej. Sąd niespecjalnie w to uwierzył i wymierzył karę w postaci czterystu osiemdziesięciu godzin prac społecznych i grzywnę w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów. Dodatkowo sędzia wydał ultimatum dla Winony, że jeżeli ukradnie jeszcze raz, to po prostu trafi za kratki. Domyślacie się, że w branży nie przeszło to bez echa. Po tych wydarzeniach rzadko kiedy pojawiała się na premierach, nie gościła już w wielu wielkich produkcjach, jej gwiazda przygasła, a ważniejszą rolę otrzymała dopiero w dwa tysiące dziesiątym w Czarnym Łabędziu, ale wciąż była to zaledwie rola drugoplanowa. Natomiast wszystko zmienił jeden serial. Ja wiem, że wy wiecie, że ja wiem, o jaki serial chodzi, bo oczywiście chodzi o fantastyczny Stranger Things, a konkretnie rolę Joyce Byers, która wypromowała i przywróciła Winona Ryder na salony. Co prawda może nie w takim stopniu, jak było to wcześniej, ale jednak obecnej popularności nie można jej odmówić, ze względu na rolę Joyce Byers, która moim zdaniem jest jedną z najlepszych postaci całego serialu, zaraz po Dustinie.
Turn around. Look at what you see.
Joaquin jest naprawdę uzdolnionym aktorem, na pewno jednym z najlepszych ze swojego pokolenia, ale jak każdy na tej liście miał swoje mroczne dni, które zmieniły jego karierę bezpowrotnie. Dwukrotnie nominowany do Oscara za rolę Kommodusa w Gladiatorze, a także Johnny'ego Casha w Spacerze po linie, oświadcza publicznie, że przechodzi na emeryturę, chcąc rozwijać swoją raperską ścieżkę. James Gray, reżyser, z którym wielokrotnie współpracował, tak skomentował tę sytuację. Wyciągnę go z tej emerytury. Muszę napisać dla niego świetną rolę. Myślę, że po prostu był w takim momencie, że czuł się znudzony. Pewnego dnia pod koniec zdjęć siedział w kącie i wyglądał na wyczerpanego. Zapytałem wtedy, czy coś jest nie tak, a on odpowiedział: jestem zmęczony, nie wiem, czy dam dalej radę. Phoenix zaczął pojawiać się publicznie zarośnięty, brudny, a nawet pod wpływem narkotyków. W Late Show Davida Lettermana straszliwie mamrotał, jakby był pijany albo niespełna rozumu.
I'm okay with it, but now you're making me feel weird about, about it.
I'm sorry, I'm making you feel weird about it?
Is there something wrong?
Tabloidy i inne gazety ze śliskim kolorowym papierem podłapały temat. To była wartka woda na ich młyn. Pisali o tym, jak Phoenix się stacza, jakie to fatum ciąży nad tą wybitnie utalentowaną rodziną, bo przecież jego brat River zginął od przedawkowania narkotyków. Media wystawiły krzyżyk Joaquinowi, co potwierdził film, który ujrzał światło dzienne we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku pod tytułem Joaquin Phoenix Jestem jaki jestem, w oryginale I'm Still Here, który dobitnie pokazywał staczanie się aktora przez ostatnie dwa lata. W filmie ukazane są sceny wycieczek do domów uciech, czy jak pod wpływem alkoholu spada ze sceny podczas koncertu, a przy okazji możemy usłyszeć, jak sam aktor się odnosi do całej sytuacji. Już jako dziecko zostałem więźniem aktorskiej kreacji, ale mam już dość grania roli Phoenixa. Chcę być sobą, cokolwiek to znaczy. Nie dbam o to, jak mnie postrzegacie. No tylko, że to nieprawda. Czekaj, co? Jak nieprawda? Otóż upadek Joaquina Phoenixa był jego niesamowitym popisem aktorskim. Przez dwa lata grał gasnącą gwiazdę tylko po to, by pokazać, jak media, które desperacko pragną sensacji, opublikują wszystko. Ważne, żeby było głośno. Cała ta mistyfikacja pokazuje, że celebryci to kolosy na glinianych nogach, a ochy i achy gawiedzi bardzo szybko mogą zmienić się w syk i buczenie. Ja jako szalenie popularny influencer całkowicie popieram tę akcję. Jeżeli chcecie, żebym coś zareklamował, to Tutaj możecie do mnie napisać. Wiem, że ten przykład nie jest do końca pasujący do tego schematu, bo mimo wszystko to było kłamstwo, ale chyba nie będziecie mi mieli tego za złe. Domykając całą sytuację, to Joaquin wrócił do Davida Lettermana, tym razem ogolony i posługujący się poprawnym angielskim, a co do jego kariery, to trzy lata po tym mokumencie premierę ma Ona, którą szerzej omawiałem w materiale o najlepszych filmach sci-fi, natomiast dwa tysiące dziewiętnasty to zdecydowanie rok tego aktora, zresztą chyba wszyscy wiemy, o jaki film chodzi.
All right, all right, all right.
Chyba każdy wie, kto jest autorem tego legendarnego tekstu, który wypowiada w praktycznie każdym swoim filmie.
That's all right, all right? All right. All right, all right, all right. All right. All right. All right. All right. All right.
Mówię oczywiście o jednym z moich ulubionych aktorów, czyli Matthew McConaughey. Swoją karierę nawet rozpoczął tym kultowym cytatem w filmie Uczniowska Balanga, po której od razu został dostrzeżony i jego ścieżka aktorska wyglądała coraz bardziej obiecująco. Jednak jedną z najważniejszych kreacji okazał się Czas zabijania Joela Schumachera. Po tym występie Matthew przeszedł do wagi ciężkiej. Jego późniejsze występy w Kontakcie czy Amistad tylko ugruntowały silną pozycję. W tym miejscu wszystko zaczyna się sypać, tak jakby już mu się nie chciało i zaczął odcinać kupony od swojej kariery. Zostaje zaszufladkowany jako irytujący przystojniak w komediach romantycznych, typu Jak stracić chłopaka w dziesięć dni, Nie wszystko złoto, co się świeci, czy Miłość na zamówienie. Ogólnie lata dwutysięczne nie obfitowały w dobre filmy z jego udziałem. Spadł do aktorów drugiej kategorii, daleko mu było od dzisiejszych zachwytów nad jego rolami, jednak sytuację powoli zaczął zmieniać Prawnik z Lincolna, który przyniósł mu trochę dobrej prasy i szans na bardziej wymagające role. No i się zaczęło. I to z wysokiego C. dwa tysiące trzynasty i oscarowy Ron Woodruff w Dallas Buyers Club. Tego samego roku Wilk z Wall Street, później główna rola w Interstellar i chyba jedna z najlepszych jego postaci, czyli Rust Cohle w Detektywie. W dwa lata wspiął się na absolutne wyżyny aktorskiej i dziś już raczej nikt nie ma wątpliwości, że z Matthew McConaughey jest wszystko
All right, all right, all right. Particular? McDonald's.
Care for a little tour?
Michael Keaton swoją karierę rozpoczął od występów telewizyjnych i teatralnych w Pittsburghu w Pensylwanii. Po nabraniu pewnego doświadczenia przeniósł się do Los Angeles, by tam rozwinąć skrzydła. Hehe, rozwinąć skrzydła. Ten żart będzie śmieszny w kontekście następnych wydarzeń, o których zaraz powiem, no chyba że już wiecie, o co chodzi. W każdym razie tam zaczął używać pseudonimu, z jakiego go znamy obecnie, bo oficjalnie Michael Keaton to Michael Douglas. Zwyczajnie nie mógł posługiwać się swoim prawdziwym imieniem, zabrania tego jedna z zasad gildii aktorów, traktująca o unikalności imion scenicznych.
W Kalifornii udało mu się zagrać w paru serialach, ale kluczowa dla jego dalszego rozwoju okazała się gra u Rona Howarda w Nocnej Zmianie. Zaczął być postrzegany jako całkiem niezły aktor komediowy, ale bardzo chciał wyjść z tego schematu. Chciał spróbować swoich sił w bardziej no, poważnych produkcjach. Niestety ze średnim skutkiem. Dobre złego początki pojawiły się wraz z udziałem w Beetlejuice Tima Burtona, który podniósł go w hierarchii widowni, a potem zaliczył niezły występ w Clean and Sober Rona Howarda. Jednak najważniejsze miało dopiero nadejść wraz z burtonowskim Batmanem, który okazał się niemałym sukcesem. Pomimo wszelkich wątpliwości widowni, Keaton okazał się kapitalnym człowiekiem nietoperzem, przez wielu wciąż uważany za najlepszego. Później sequel równie udany co pierwsza część, przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych należał do Michaela Keatona. Czuł się w tym dobrze, bo Batman poza swoją komiksową naturą posiadał też tą ciemną stronę, mroczną, która nadawała głębi całej postaci. Sukces miał być kontynuowany, każdy oczekiwał trzeciej części Nietoperza. Niestety Tim Burton został zwolniony z fotela reżysera, a w jego miejsce wskoczył Joel Schumacher. Keaton później również opuścił produkcję, tłumacząc, że nie był zadowolony ze scenariusza. To był ten moment, od którego zaczęło się wszystko sypać. Przez dwadzieścia lat dryfował na powierzchni, miewał dobre występy, ale wciąż bez sukcesu komercyjnego. To były raczej krótkie dopływy tlenu. Podobno zaproponowano mu rolę Jacka Sheparda w Zagubionych, ale Michael odmówił, twierdząc, że to raczej rola epizodyczna, która niewiele wniesie do fabuły. Postać Jacka Sheparda była kontynuowana przez wszystkie sześć sezonów serialu. Po prawie dwóch dekadach bycia w cieniu następuje moment zwrotny i to w bardzo spektakularny sposób. W dwa tysiące czternastym roku premierę ma Birdman, film opowiadający o upadłym aktorze, który lata temu znany był z kultowej postaci superbohatera. Chcąc odzyskać dawną sławę, próbuje swoich sił w teatrze, tworząc sztukę przez wielkie S. Brzmi znajomo, prawda?
Who gave this son of a bitch his green card? Birdman!
Birdman otrzymał cztery Oscary, w tym za najlepszy film, a Michael Keaton nominację. Film był wielkim sukcesem, a po nim aktor powrócił do głośnych produkcji jak Spotlight, Mac Imperium, Spider-Man Homecoming czy najnowszy proces siódemki z Chicago, czym wciąż pokazuje, że wrócił na dobre do wielkiego kina. Wiadomo, takich historii jest całe mnóstwo. Sam na liście rezerwowych miałem jeszcze parę nazwisk, których po prostu nie wykorzystałem. Jednak do Was mam takie pytanie. Z jakiego powrotu z dalekiej podróży cieszycie się najbardziej? Nie muszą to być osoby, które dzisiaj wymieniłem, mogą to być dowolne, które gdzieś funkcjonują i faktycznie miały jakiś taki comeback po prostu po latach. I ja jak zwykle wszystkie oczywiście Wasze komentarze przeczytam, ale tymczasem żegnam się z Wami, także do zobaczenia następnym razem.